No ale... O ja pierdolę! O, hejo, tu SzakulFirsty, witam was w kolejnym odcinku z Until Dawn. E, jak widzicie, możecie się domyślić, że, że nagrywam odcinek jeden po drugim, e, więc lecimy po prostu dalej, tak? W poprzednim odcinku udało nam się uratować Jess, przynajmniej mamy taką nadzieję wszyscy. Mam nadzieję, że trzymacie również kciuki, że Jess przeżyła. Bo ona ma przeżyć. Ona ma ładne nogi. I jest bardzo tam, i te inne blala, tralalala, że tam ma ciekawe wnętrze i tak dalej. Więc ruszajmy dalej po prostu. Until Dawn, widzę, że możemy sterować Chrisem. Znaczy wcielamy się w Chrisa. LOL! A ten psychopata w poprzednim odcinku zajebał y, Ashley, nie? Ashley zabrał, Chrisa zostawił. No najwidoczniej nie podobał mu się Chris na tyle. Dobra, udało nam się uratować jedną osobę, teraz musimy uratować drugą, nie? Mam nadzieję, że Chris się postara i że uratujemy naszą y, ukochaną.
Aż! Aż!
Czemu te drzwi są nagle zamknięte? O co chodzi w tym? To po prostu raz są drzwi zamknięte w tej, w tej chacie Washingtonów, raz są otwarte. Co to Josh chodzi po, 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 po prostu yy, po swojej rezydencji, losowo otwiera i zamyka inne drzwi? Kurna, co to, co, co to ma znaczyć w ogóle? O co w tym chodzi? Takie, mm, dzisiaj otworzę te, a zamknę tamte. Świetnie, Josh. Może otwórz wszystkie. To nam ułatwi nieco sprawę. Bo naprawdę konwencja zamykanych i otwieranych drzwi w tym, w, te, w tym uniwersum jest dosyć zabawna. Problemem jest to, że nie mogę zajrzeć tam. A wiecie, jak mnie szlak trafi, jak coś przegapię. Ale no po prostu dosłownie nic tu chyba nie ma, naprawdę. Rozglądam się i nic nie widzę. Tu coś jest. A co to jest?
Niedobrze. Bardzo niedobrze.
To jest portfel Ash?
Okej.
Dobra, Chris, spokojnie, nie denerwuj się, wiesz, że jestem całym sercem z tobą, stary. Uratujemy naszą laskę. No bo bez jaj, ja serio, Ashley chyba mi się najbardziej podoba z całej tej gry, jeśli chodzi o nawet kwestie związku, czy inne takiego typu. No, jest to dosyć niebezpieczne chyba.
Serio, rozglądam się wszędzie, nigdzie nic nie ma? Czy ja jakiś ślepy jestem po prostu? Może tu serio nic nie ma? O, patrzcie, udało mi się dostać do kuchni. No tu musi coś być. No kurde, no bez jaj, że tutaj po prostu nic nie będzie. Serio? Nie było jakoś tak mega łatwo się tutaj dostać. Trzeba było popierdzielać naokoło. I nic nie ma. Sorry, że się tak kręcę, ale wiecie, nie chcę niczego przegapić. A tutaj wiecie, te totemy i tak dalej, to jest tak poukrywane, że... Lol, naprawdę, nic tu nie ma. No dobra, no trudno. Jeżeli coś tutaj później będzie, się okaże, że coś tu było, to się zirytuje. O!
Kurwa!
Jakieś drzwi są otwarte. Wcale nie przestraszyłem się tego ptoka gównianego. To jest krew?
A cholera, nie. A.
<laughs> Chris! Tak się nie robi na krew. Tak się nie reaguje na krew. To bardziej brzmiało, jakbyś sobie... Reakcja Chrisa brzmiała bardziej, jakbyś siedział sobie w kawiarni i nagle by sobie wylał kawę na spodnie. Takie... O, cholera! Nie! <laughs> Wyobraźcie sobie taką reakcję na krew? No Chris nam przedstawił taką reakcję. Mój Boże, ta muzyka, słyszycie to, tą melodię? To jest najgorsza możliwa melodia do horrorów, naprawdę. Znaczy znam parę bardzo przejebanych melodii do horrorów. Mam swoje parę takich bardziej znienawidzonych i ukochanych zarazem. To jest jedna z nich.
Ash!
Znaczy, tu jest otwarte, są drzwi na zewnątrz. Ej, bo jak będą jakieś quick time eventy, ja nie chcę, żeby Josh mi umarł. Oczywiście, że w pierwszej kolejności pójdziemy gdzieś na bok. Lol, naprawdę nic nie było w trakcie tego, te, tego całego przemieszczania się po tym domu, już aż tutaj, nie? Aż dziwne, naprawdę dziwne. Mam wrażenie, że coś przeoczyłem, ale jak? No przecież wszystko oglądałem. Chris! Idź na dół, spokojnie, ziom. Dobra, jest trochę ciemno. Nie można tego powiedzieć, że... Nie można powiedzieć, że tak nie jest. Czy coś tu leży? Czy coś tutaj może jest? Jakiś totem, jakieś coś. Ty w ogóle wiesz, gdzie ty idziesz, Chris? Bo ty...
Ashley!
No w sumie drzwi były otwarte, więc możemy się spodziewać, że należałoby iść tą drogą, tak jakby, nie?
Ashley! Jest tam kto? Ashley!
Tu są jakieś ptoki. A gdzie mam teraz iść? Tam czy tu? Ślady prowadzą tam. To ja będę bardzo inteligentny i pójdę tu.
Ash!
Jeszcze się okaże, że mi przez to Chris zginie. Że poszedłem sobie tą drogą. A no cholera, no mi się wydaje, że
Ash! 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 Ashley!
gdzieś dotarłem, nie? Mogę iść dalej? Wiecie, co jest najgorsze w tej grze? Tutaj naprawdę nie wiadomo, którędy powinno się iść, żeby popchnąć fabułę do przodu, a którędy kurczę nie. I znalazłem totem! Proszę bardzo. Sorry za to długie milczenie, ale naprawdę myślałem, że zaraz popchnę fabułę i się wkurzę. To była Ashley? No i co mi ten totem pomógł? To totem straty, spoko. Widzę, że Ashley może stracić głowę. Ale no to... No ale co ja mam, co mam zrobić z tym faktem? Co mam jej po prostu kupić grubszy szalik, żeby nie straciła głowy? No lol. Najgorsza rzecz jest taka teraz, że ja nie wiem, czy chcę wejść do tego pomieszczenia, do tego budynku. Wiecie, o co chodzi, bo to wejście do tego budynku może popchnąć fabułę do przodu.
Ashley tu jest, słyszałem ją. Siema Ashley, idę stąd.
Ashley!
<laughs> To tutaj mała. Wiecie co, wiecie o co chodzi mi teraz. Cofamy się, ponieważ słyszałem, że tutaj była Ashley. Ona żyje, wszystko jest okej. Ale to pchnie mi fabułę do przodu. Więc to jest oczywiste. Idziemy sobie stąd. Wracamy sobie na początek, ponieważ była inna droga, którymi, którą możemy jakby się pokierować, tak? Ja byłem pewien, że ta droga jest tą, która nam odblokuje więcej zawartości z takiej, wiecie, ukrytej, yy, ponieważ ślady prowadziły tam. No patrzcie, ewidentnie ślady. O, widzicie, tu są ślady, te ślady prowadzą tutaj, w prawo. Znaczy, w, o, tam prowadzą ślady. No ale... O, ja pierdolę!
Co to ma być? Kto to tu postawił?
Jakiś zjeb! Wyrzuć to! Jezus! A.
Ach, cholera.
A to tutaj są jakieś sekrety. Świńska głowa, znaleziono wskazówkę. Co tu robi świńska głowa jakaś? O co chodzi w ogóle? I totem, widzicie? Dobrze się teraz wróciłem. Totem śmierci? Ale Chrisa? Totem śmierci Chrisa? Ej, ale to jest totem śmierci Chrisa. Wiecie co? Wracamy do tej Ashley i to szybko. Bo się trochę boję o życie Chrisa.
Jezus kochany! Masakra jakaś! Już panikuję, naprawdę, przestraszyłem się tego gównianego stracha na wróble. Wiemy, że w tym domku jest Ashley, słyszeliśmy jej płacz. Ona żyje, lecimy tam, okej, damy radę, musimy jej pomóc i to bardzo szybko. Znaczy wiem, że bardzo szybko to w tym momencie trochę śmieszny tekst z mojej strony, bo trochę się tutaj yy, rozglądałem. Ale skąd miałem wiedzieć, w którym kierunku należy iść, żeby nie poruszyć fabuły do przodu? Tylko żeby odkryć jakiś tam secret. No, ludzie, no. Dobra, Chris, ładuj się do środka. Musimy uratować Ashley. Tutaj gdzieś jest chyba Ashley, tak? Bo słyszeliśmy jej płacz.
Chris!
Aż, tu jestem! A ty? Jesteś cała?
Nie mam pojęcia!
Co się tu stało?
Proszę, pomóż mi!
E, idę do ciebie, aż nie przestawaj mówić. Mów, co się stało?
Chris, on mnie związał. Nie mogę się ruszyć!
Już idę, Chris, Ashley, no idź! Ja pierdolę! Ten dźwięk, nie?
Chris, jesteś tam?
Ten dźwięk w słuchawkach się zrobił. Jestem Ashley, już jestem.
Witajcie i dziękuję, że dołączyliście.
Josh! Boże, błagam, Josh, obudź się!
Przeprowadzimy dziś mały eksperyment. Rodzaj testu.
Co tu się dzieje?
Aby się powiódł, będę potrzebował współpracy obu obiektów testowych,
Nie wiem, nie wiem, nie wiem!
Co to jest, Jigsaw?
Joshua i Ashley.
Że co?
What the fuck?
O mój Boże!
Będziemy potrzebowali jeszcze jednego uczestnika, żeby pomógł zdecydować, który z obiektów przeżyje, a który nie.
O nie! O Boże, o Boże, Chris!
Nie!
Wyciągnij nas stąd!
Nie zrobisz tego!
Czy ja wam mówiłem, jakie są moje trzy ulubione postacie w tej grze?
Proszę, proszę zabranego spokój.
Super!
Reguły są proste. Christopherze, dokładnie na wprost ciebie znajduje się dźwignia.
Te trzy!
Musisz tylko wybrać, kogo chcesz ocalić.
O nie! Błagam, to się nie dzieje!
O kurwa, kurwa, nie!
O Boże, o Boże, tak nie można!
Nie, okej, okej, wszystko będzie w porządku. Wyjdziemy z tego. O, stary, człowieku, nic nie rób, trzeba to przemyśleć.
O Boże, Chris! Ja nie chcę tutaj umierać!
Cicho, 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 cicho. Daj, dajcie mi chwilę. Dajcie się skupić. A, kurwa.
Co? Ocal Josha.
Ashley, wyciągnę cię stąd! Nie pozwolę ci zginąć!
Dzięki Bogu! O, dziękuję, dziękuję.
Błagam, nie!
To jest jakiś obłęd, szaleństwo! Ja chcę się obudzić! Chris, błagam!
A, widzę, że postanowiłeś ocalić Ashley.
Nie, Chris!
Nie, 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 nie!
O Boże, Josh!
Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi, słyszysz?
Przepraszam, stary, przepraszam!
Przyjaciółmi! Czemu mi to robisz?
To jakieś szaleństwo!
A, nie!
Przestań!
Nie!
Przestań! Nie możesz tego zrobić!
Co ja ci zrobiłem?
O nie!
O Boże, o Boże, Chris! Wyciągnij nas stąd!
Nie, nie, nie patrz, Ashley! Nie, nie patrz!
Czemu mam nie patrzeć? Chris, powiedz, że nic mu nie jest, błagam!
Tak, wszystko gra, nic mu się nie stało. Te odgłosy krzyków to...
Już, już, Ashley, już cię uwalniam, już! Przestań, proszę. Już, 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 musimy cię uwolnić, już, musimy uciekać.
Ja pierdolę.
Musimy iść, okej?
Nie mogę uratować obydwu, nie?
Chris!
Kurwa. Umarła cząstka mnie. Fuck. O. Znaczy, George to jest cholerny przyjaciel, kocham cię, bracie. Ale Ashley to jest moja przyszła niedoszła. Też ją kocham. Jakby z perspektywy Chrisa, tak? Kurna, wybrałem laskę zamiast przyjaciela, to jest chore. Ale... No z Joshem sobie nie ułożę życia jako Chris, tak? No potrzebuję raczej partnerki życiowej. Więc Ashley. Bo się bardzo do siebie zbliżamy, zbliżyliśmy. Kurwa, powinienem uratować Josha, a nie Ashley. Josh to przyjaciel mimo wszystko. Josh jest jak brat. Nie porzuca się własnego brata. Wkurwiłem się. No co ty nie powiesz, Josh, że spadł ci mój związek, status związku nam spadł. Super, jakby to jeszcze miało kurwa znaczenie. Powinien cały spaść do zera i Josh powinien zostać wymazany. Jeszcze smutna muzyka, chuj ci w dupę. Okropne. Nie miałem... Myślałem, że wszystkich możemy ocalić w tej grze.
Ashley!
Krew? Aż czy
No to tłumaczenia na pewno będą świetne.
Wszystko okej?
Chris, co się stało?
Nie wszystko gra.
No co z Joshem? Mów!
Nie żyje.
Że co?
Zginął na naszych oczach.
O czym ty mówisz?
Jest jakiś psychol.
Psychol?
O mój Boże, musimy się stąd wynosić.
Nie rozumiem, co się stało? To, to, no...
Porwał nas psychol. To była piła i miał przeżyć on albo Ash. I nie wiedziałem, co robić.
O Boże!
Przecięła go i wypruła mu wszystkie flaki.
Co? Chris, o czym ty mówisz?
Z- zabiłem go!
Chwila, Chris.
To jest moja wina, Matt.
Jezu, to jakieś szaleństwo. Musimy wezwać pomoc.
Przecięła go na pół.
Jakoś to ogarniemy. Spokojnie.
Matt, musimy sprowadzić pomoc.
Jezus kochany, próbuję się wczuć w ich sytuację i mnie boli aż.
Em, powinniśmy poszukać reszty.
Okropne.
Mike i Jess poszli się bzykać cholera wie gdzie. Sam też wzięło.
Chyba jest w schronisku.
Okej, masz rację. Słuchajcie, trzeba wszystkich zebrać, bo w okolicy kręci się psychopata i coś z tym trzeba zrobić. Co, będziemy czekać, aż nas wyrżnie?
Ale co z...
Długo chcesz dyskutować? Chodźmy już.
Emily nie brzmi, jakbyś była przejęta, szczerze mówiąc, ej. Boże.
Mhm.
W niczym mi nie pomagasz, chuju! Czuję się załamany z każdą minutą tej wspaniałej gry. Pomóż mi! Moja depresja się pogłębia.
No witam.
Zabiłem cząstkę siebie!
Napięta atmosfera tam u ciebie. Czy wszystko układa się tak, jak chcesz?
Chuj ci w dupę! Czy wszystko gra? Kurwa nie!
A, rozumiem. Uważasz, że ci biedni ludzie dostają to, na co zasłużyli?
Nie? Kim ty kurwa jesteś? Albo czego ty chcesz?
Próbuję ci pomóc. Ta gra, którą toczysz, wiesz, że nie przynosi nic dobrego ani tobie, ani innym.
Dziękuję, czuję się w chuj lepiej. To co, mam usunąć ją z dystrybucji?
To, jak pogrywasz, nie świadczy dobrze o twojej szczerości.
Until Dawn wycofane ze sklepu, sklepowych półek? Jakie kolejne mądrości, panie psychologu? Uch, mnie nosi.
Jak długo jeszcze planujesz przeciągać tę całą swoją żałosną szopkę?
Jak długo ty będziesz popierdalał po całym pokoju, kurwa, jak Flash z D C?
Naprawdę wierzysz, że jestem prawdziwy?
Jak się nad tym kurwa zastanowić, to raczej kurwa chyba nie jesteś prawdziwy.
A, i właśnie to jest cały twój problem. Czy potrafisz odróżnić rzeczywistość od fikcji?
Tak myślę, że jestem w stanie.
Nie sądzę.
Ty chuj ci w dupę nie będziesz mi kurwa ustanawiał, kurwa. Myślę, że jestem w stanie odróżnić. I albo ty zmieniasz wystrój swojego gabinetu, w którym odbywamy spotkania co kurde, co każde spotkanie i z jakiegoś powodu zabijasz kurde okna deskami z jakiegoś powodu nagle, albo jesteś nieprawdziwy. I tyle.
A to co znowu?
Jest wiele możliwości i żadna nie jest fajna.
Ej, weź przestań.
Fajne to nie jest to, Josh, że cię trochę przecięło na pół.
Oto nasz bilet do królestwa duchów.
Nie, dość już strachów na dziś. W mojej kryształowej kuli majaczy panna z gorącą wodą.
Z tych flaków, co się z niego wylały, to by cała rodzina mogła opierdalać kurwa zupę flakową przez jakiś miesiąc, kurwa.
Miłej zabawy.
Lol, nie chcę tego patrzeć znowu na to.
Jessica! O mój Boże! O mój Boże!
O mój Boże, Majku, to uratowaliśmy ją.
Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu.
Wiesz, na górze jest jeszcze to opuszczone sanatorium.
I to jest ten mężczyzna. Teoretycznie.
Czy może się tam ukrywać?
A, sanatorium opuszczone, no tak, zapomniałem. Strach, rozdział piąty. Sześć godzin do świtu, lol! Naprawdę, lol, znaczy naprawdę niedługo zostało do świtu. Ciekawe.
Jezu. Niedobrze. Bardzo niedobrze.
No bardzo niedobrze wyglądasz trochę, kurde. Słabo. O, piesek! Pieski nawet, lol. Kim ty, kurde, jesteś? To jest ten sam psychol, co zajebał tej Ashley? O, znowu zmienił sobie wygląd, chyba że w kurtce popierdala, a... Myślałem, że ma gogle. A miał maskę jakąś przez chwilę, nie? Jak tam przywalił Ashley.
Cholera. No dobra. Zobaczmy, co tu mamy.
Cholera, ten gościu teoretycznie nie miał żadnej broni. Mogłeś do niego podbiec, ogłuszyć go już teraz. W sumie miał psy dwa, ale... No dobra, miał psy, no to było niebezpieczne. Mike ma rację, mógł. Dobrze się, dobrze zrobił. Ale ja pamiętam ten totem, który mówi o tym, że trzeba pogłaskać pieska. Będę o tym pamiętał. Ten pies nie jest yy, groźny, na to wychodzi. Co to za... Myślałem, że to wilk, a to jest yy, wiatr.
Kurde, naprawdę ciekawie się robi, ludzie. Naprawdę się robi niesamowicie ciekawie. Ale to już tak nie w tym odcinku, ponieważ tutaj sobie zakończymy. Odcinek trwa dwadzieścia pięć minut, czyli akurat tyle powinien trwać. I tak będzie przedłużony trochę o intro i outro. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, subskrypcję na kanale, zostawcie komentarz pod tym materiałem oraz po, pod poprzednimi. I jeżeli to dla was nie problem, to za-, zaglądnijcie na mojego Patronite'a, który, odpo-, który wyruszył naprawdę niedawno i uratuje mi to skórę w najbliższym okresie, bardzo trudnym dla mnie. Yy, działo się zajebiście dużo. Jestem załamany, to za dużo powiedziane, ale jestem kurwa smutny. Zginął Josh. Nawet nie kwestia tego, że... Znaczy nie wiem, czy to jest wina jakiejś mojej decyzji, czy, czy po prostu jeden z całej naszej grupy musiał zginąć, bo mi się wydawało, że można ocalić całą grupę. Okazuje się, że najwyraźniej kurwa nie. No i mogę wybrać Josha albo Ashley. Myślę, że to kwestia tego, że mam nadzieję na szczęśliwe zakończenie happy endowe, jeśli chodzi o Chrisa i Ashley chociaż. I że się ze sobą, wiecie, z... no, z, spikną. Znaczy, o. Znaczy nie tak, raczej tak. Jakby się Chris z Ashley spiknęli w ten sposób, to by było zajebiście. Ponieważ ja utożsamiam się z Chrisem, uważam, że Ashley jest bardzo wartościową i ciekawą, miłą, no sympatyczną, super dziewczyną, słodką, więc fajnie jakby im się udało, jakby przeżyli i na to liczę. Życzę im tego nawet. No a Josh... No... No nie mam chyba nic do dodania tutaj w kwestii Josha, nie? Widzimy się w kolejnych materiałach z Until Dawn i cześć. No ale... O ja pierdolę!